Siemaneczko, z tej strony Żywopotu, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam 5 rzeczy, które zostały dodane do Roblox. Jak widzicie po miniaturce, są to ponad fajne rzeczy, które teraz noszę. Tutaj macie okularki, czapka, plecak, jakby takie gwiazdki. Po pierwsze to zostawcie łapkę w górę. Jak zostawiliście, to dziękuję bardzo rozwoju kanału. I po drugie, łapka w górę, 3 łapy w górę to kolejny odcinek z poradników lub filmików. I no i co, zaczynamy. Pierwsza rzecz, która została dodana do Roblox, to są chyba te okularki. Teraz wam idę to pokazać. A nie, przepraszam, są te włosy fioletowe Lobo Explorer Gear. To znaczy, że to są niebieskie włosy dla dziewczyn. No i to właśnie zostało dodane pierwsze. Mi się wydaje, dla dziewczyn to pasuje, a jak ktoś lubi niebieski, no to może sobie kupić get, tutaj macie, a ja tego nie kupuję, bo to wiadomo, ja nie jestem dziewczyną, ale wiem, może ktoś z naszych subskrybentów jest. Teraz drugie lecimy. A to są okularki Lubo Explorer Star Shaders. One mi się podobają. Zostawiam na nim 10 na 10, no. A te włosy, no to jakieś 5 na 10. Okej, teraz drugie. Destination Moon and Stars. One mi się bardzo podobają, ale też nie trochę. Dobra, 7 na 10. Lecimy do drugiego. A to właśnie Lubo Explorer Backpack. On mi się podoba 10 na 10 albo milion na 10. No i nie wiem, może dla was będzie. Piszcie w komentarzu, jakich z tych rzeczy są najlepsze. A więc przechodzimy do kolejnego. A oto ostatni przedmiot to jest Lubo Explorer Hat. Jak widzicie, fajny ta czapka. Ja to wam pokażę w grze. O, macie. No i ona jest fajna. Jak zostawiliście łapkę w górę, dzwonka, subika, no to bardzo dziękuję, że wytrwaliście do ostatniego momentu filmu. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę, subyka. I to krótki właśnie jest jakby filmik poradni, pokazuję wam, jakie rzeczy są fajne, newsy, a jak chcecie więcej zobaczyć, jakie rzeczy jeszcze zostały dodane i skąd to biorę, to są z Twittera Bloxy News, dam wam linka w opisie. No i co?
Siema! Elo!